Witajcie, witajcie. Tak jak obiecałem, wybrałem się na poszukiwanie jakiejś ciekawej, fajnej nagrody dla Was i zajechałem w Beskidy, do Ustronia. Właśnie jestem nad Wisłą, gdzie jak widzicie całkiem dużo śniegu. No i idę szukać czegoś ciekawego, co będzie nagrodą na naszych jutrzejszych, czyli wtorkowych roratach.
W Nazarecie wielki start, ona mówi tak. Potem w Kanie z tobą, Panie, pierwszy taki znak.
W Kafarnaum cuda takie, że normalnie szok. Na jeziorze wielka burza, a ty jej mówisz stop. A więc dzisiaj ruszam w drogę, pełen wiary plecak mam.
Wszystko wskazuje na to, że chyba zima na dobre się rozpoczęła. E, dlatego, moi drodzy, jutro rano pamiętajcie o ciepłych czapkach, ciepłych rękawiczkach i ciepłych kurtkach, żeby nikt nie zmarzł w drodze do kościoła. E, ja teraz w tym momencie na Równicy jestem i z tego miejsca Was pozdrawiam z naszych pięknych Beskidów. Oczywiście jutro rano będę już w Mikołowie i widzimy się jutro o godzinie szóstej trzydzieści na naszej mszy świętej roratniej. Jutro odwiedzamy Nazaret. Jutro będziemy świadkami tego, jak to anioł Gabriel powiedział Maryi, że będzie matką samego Boga. Nazaretu nie opuścimy, bo w Nazarecie zostaniemy, będziemy tam jeszcze w środę. Jutro wizyta kolejnego anioła w naszej parafii i powiem wam w tajemnicy, że nie tylko anioł nas jutro odwiedzi, ale to wszystko przed nami. Jak widzieliście, pączki prosto z Ustronia, takie duże, największe jakie mogłem, mam nadzieję, że będą smaczne. Ktoś jutro te pączki wylosuje. Mam nadzieję, że się nie połakomię i nie zjem ich do jutra. Więc pytanie, pytanie dotyczące dzisiejszych rorat, pytanie oczywiście, odpowiedź na to pytanie przynosicie na kartkach na jutrzejsze wtorkowe roraty. Pytanie brzmi, dlaczego Maryja z Józefem musieli opuścić Nazaret i udać się w drogę te sto pięćdziesiąt kilometrów do Betlejem? Co było przyczyną? Dzisiaj dwukrotnie o tym mówiłem. Okej, ja idę dalej, bo zimno trochę. Yy, I widzimy się jutro na roratach. Zachęcam Cię, by posłuchać piosenki roratniej. Będziemy ją jutro śpiewali tutaj. Macie jej wykonanie wraz z tekstem. No to do zobaczenia jutro we wtorek o szóstej trzydzieści rano w naszym kościele.